Zatem módlcie się dalej, oczekując na wejście do Królestwa Niebieskiego, drżąc przed Bogiem, a my skupimy się na tym, aby uczynić człowieka etycznym i godnym życia na tej planecie. Zrobimy to na własną odpowiedzialność z ryzykiem wielkiego rozliczenia po życiu. Wszak jeśli wbrew waszej woli, a z wielką waszą wiarą w istnienie Boga, to i tak wygrywacie. Musicie wygrać, skoro wierzycie, że będziemy się za nasze czyny smażyć w ogniu piekielnym. Zaryzykuję, aby uczynić ten świat lepszym i dobrym. Dlaczego? Dlatego, że w mojej imaginacji, jeśli istnieć ma jakiś wszechmocny konstruktor, to nie może to być potwór biblijny. Jest to zwyczajnie sprzeczne z logiką i nadrzędną zasadą etyki kosmicznej. Jeśli istnieje jakikolwiek potężny byt jako stworzyciel światów, to dobro będzie przez niego docenione, a dobro to ochrona życia, a nie jego destrukcja. Bo byt, który daje życie, daje je w myśl zasady etycznej po to, aby go nie niweczyć. Jeśli najwyższy stworzyciel daje życie, to jaką podłością i arogancją jest wasze postępowanie, aby je odbierać? Wierzycie w Boga, w swoistego stworzyciela, a uznajecie za świetny pomysł zabijać jego stworzenia. Gdybym chciał przyprawić was o strach, to dodałbym, że jeśli istnieje wielki Bóg, to rozliczy was za każde unicestwienie i skrzywdzenie jego stworzenia. Obedrze was ze skóry, tak jak i wy obdzieraliście ze skóry jego dzieło. Oto ja wam mówię jako głos proroczy, czym odpłaci się wam Bóg, jeśli istnieje. Natomiast jeśli rzeczywiście uznajecie za coś boskiego imaginację taką jak boski potwór, to jesteście mentalną groteską, a wasz potwór jest najwyżej boską karykaturą, błaznem. I ja, w przeciwieństwie do was, nie potrzebuję ani łaski, ani wielkiej obietnicy Królestwa Niebieskiego, czy kilkudziesięciu cipek w raju. Jeżeli jakikolwiek Bóg uważa, że cipki to coś, czego chce najbardziej, to ten Bóg ma mnie za prymitywnego samca, któremu sperma cały czas podwyższa ciśnienie i nie jest on w stanie wykreować żadnej wzniosłej myśli. Jego nagrodą jest wieczne zniewolenie dzieci w celu seksualnym. Wasza wielka boska rodzina judaizmu, chrześcijaństwa i islamu wręcz wprost mi mówi: bądź całe życie skurwysynem, a w niebie będziesz miał soczyste młode cipeczki. Dotychczas mając się za koronę stworzenia, ten właśnie człowiek, fan soczystych cipeczek, chciał tylko zawładnąć wszelkim życiem bez umiaru, czy to ludzkim, czy to zwierzęcym. Tylko radykalna zmiana światopoglądu może uratować ludzkość i tę planetę. Tylko skupienie się na etyce pozwoli nam wyjść z tego trwającego tysiące lat horroru, mimo posiadania wszelkich bogów wciąż horroru, udręczania siebie i innych, wiecznego poczucia winy i wykonywania woli prymitywnego Boga. Tylko odrzucenie zabobonu sprawi, że będziemy w stanie mentalnie ewoluować.
Pędzimy, pędzimy wbrew temu, co orzekł Bóg w swej przenajświętszej księdze, wokół gwiazdy, która w dodatku nie jest przyczepiona do sklepienia niebieskiego. Pędzimy w statku kosmicznym zwanym Ziemią. To nasz dom. I musimy niezwłocznie zrozumieć, jako istoty rozumne, że to między innymi nasz dom. Nie tylko nasz. Nie ma sprawy pilniejszej niż rozwinięcie w człowieku humanizmu i powzięcie w opiekę ziemskich współmieszkańców. Do tego predestynuje nas nasz rozum i dusza, nie do klękania i obdzierania ze skóry zwierząt. Każdy, kto mimo upływu czasu, zmian na ziemi, konieczności reagowania na postępującą degenerację, mimo siłą rzeczy rozwoju, rozumienia więcej, postępującej inteligencji, uważa, że nasza umiejętność rozumowania i umiejętność tworzenia wzniosłych treści literackich ma sprowadzać się jedynie do powtarzania starodawnych przepisów kapłanów i bogów oraz klękania, jest wrogiem ludzkości. Każdy, kto chce widzieć człowieka na kolanach i wznoszącego modły o zdrowie, pomyślność i deszcz, jest wrogiem świata. Musimy to zrozumieć i bez zażenowania i uniżenia, którym nas obarczają kapłani religijni, głosząc swą wyższość nad ludźmi nie kierującymi się wiarą, obwieszczać im to i obarczać ich winą za stan dzisiejszego człowieka i świata. Pozbawić ich prawa, które sobie uzurpują od wieków, aby obarczać nas winą. To oni są winni, a rolą ludzi to rozumiejących jest odebranie im ich niszczycielskiej supremacji i zakopanie ich bogów pod ziemią. Tylko tak pokonamy zło. Kontrolę nad tym obiektem w kosmosie sprawuje dziki człowiek, człowiek niszczyciel. Człowiek, który w ogóle nie jest tym, czym być powinien, który w ogóle nie nauczył się, jak być człowiekiem, za to przez tysiące lat wyuczył się, jak klękać. Ten człowiek mówi głośno, że ma inteligencję, ale zachowuje się prymitywnie, bestialsko, perfidnie. Jest szkodnikiem życia. Udaje, że jest wart życia, bo krzyczy głośno imię bogów i widzi ich twarze w swoim wyobrażeniu, ale nie widzi zdychającego z zimna czy pragnienia zwierzęcia, choćby na dziedzińcu świątyni. Uwiązuje je w polu i pozwala umierać z zimna. Topi, dręczy. Ślepy, smutny, obłudny, głupi i amoralny twór bogów. Człowiek.